Hej, hej, witajcie. Przychodzę do Was raniutko, bo maluję się do pracy szybciutko. Jest godzina szósta pięćdziesiąt trzy i zrobimy sobie test podkładu, o którym dosyć mało słychać, widać na internetach. Nie wiem, może ja przeoczyłam albo coś, ale zaraz Wam wszystko powiem. Tutaj sobie zrobiłam kropeczki. Mam wszystkie kolory. Zaraz powiem, jaki podkład, zresztą po tytule wiecie. Rozsmaruję jeden, zero, jeden, zero, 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 jeden, zero, trzy i zero, pięć. O, widać. Ja już go używałam, testowałam. I teraz właśnie była promocja na zero zero kolor, więc dokupiłam, dlatego, bo dosyć, ja jestem na poziomie y, takiej dziesiątki y, z Eveline Wonder Match, Wonder Match, Wonder Match i powiem Wam, że dokupiłam sobie zerówkę. To jest Janda na lato. Te dwa kolory mieszam troszkę, czyli zero trzy, zero pięć, mieszam troszkę z jedynką, ale to wszystko i on ciemnieje, więc dzisiaj przetestujemy sobie kolory zero zero i pomieszam, dołożę troszkę zero jeden, dlatego, bo tak jak mówię, oksyduję i trzeba mieć dosyć jasny na początku, żeby potem to się zrównało z kolorytem. Jeszcze zrobiłam tutaj na policzku. Teraz tak, to jest zero jeden, zero zero, a to jest zero jeden. I za chwilkę, dosłownie za moment, dołożymy sobie tutaj albo tutaj, zobaczymy, czy pokażę Wam, czy zoksyduje na mojej teraźniejszej pielęgnacji, którą jest, no nie zdziwi to nikogo, kończy mi się Nacomi Serum, Coconut Serum. Wdrożyłam pielęgnację, tak jak kiedyś pokazywałam w filmie Pure Sensitive, krem pod oczy i krem na dzień dzisiaj. No a jeszcze wcześniej serum pod oczy. Drugi dzień używam, testuję Basic Lab, tą nową wersję emulsja. Dobra, i dokładam zero troszeczkę zero, zero jeden No, ciut, ciut jest, no ciut, troszkę jaśniejszy. Wytrę palec i szybciutko zero, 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 zero. No, widzicie? No, także oksyduję. Teraz się przyznam Wam, że już raz nagrywałam ten film, ale yy, nie wyszedł. Nie wyszedł, bo mieszankę robimy. Bo wzięłam po prostu zero trójkę. I potem wyglądałam jak pomarańczka, więc zmyłam. Mieszam sobie na ręce. Taki kolorek wyszedł super. O. Hmm. I będziemy nakładać gąbeczką. Do szyi będzie idealnie. Tak przedstawia się już nałożony, ale no maska jest na, na początku, bo wiadomo, oczy trzeba jeszcze skorygować. Leży ślicznie na skórze, wtapia się ładnie, jest leciutki, niby sceniczny, ale może ze względu na krycie taką ma nazwę. Zaraz zrobimy korektorek, żeby zrównał się kolorek. Światło się troszkę zmienia, no nic nie poradzę, z bliska pokażę. O, teraz się zmieniło, znowu na bledsze było. <laughs> O, widzicie, no nie wiem dlaczego mi się tak zmienia teraz. Nakładam korektor. Korektor nałożony z Glam Shopu. Ciut, ciut mi się tutaj zebrał, ale rozklepiemy. Ale powiem Wam, że jest y, godny polecenia bardzo dużego, bo y, kryje pięknie, ja go nie przypudrowywuję i zastygnie i robi gładką skórę, znaczy gładką, tak, po prostu nie widać zmarszczek z daleka. Troszeczkę biało jest, ale ogramy. I tak jak zawsze sobie doklepuję palcem, żeby to wszystko zastygło. Najlepiej wtedy tak jest nie robić za dużej mimiki twarzy, oczu. Dobrze, będzie ok. Korektor z Glam Shopu będzie dla mnie dzisiaj bazą pod cienie.
A przypudrujemy się, ja się przypudruję yy, pudrem H D z Glam Shopu po jednej stronie, a po drugiej zobaczymy, jak się sprawdzi puder Oriflame seria The One, nowość. Tak wygląda. Oczywiście pędzel z Hebe, bardzo mięciutki, bo ten mój taki ulubiony z Kilisa jest wyprany. Ale do czego zmierzam? Mm, oczyściłam. Oczyściłam pędzel i jeszcze sobie uleżymy tu. Dobra, kończę makijaż i przychodzę się pożegnać. Tak wygląda skończony makijaż. Mój dzisiaj do pracy. I co na oczach brwi? Zaczniemy. Takie szybkie podsumowanie. Maffashion Revolution. Najciemniejszy kolor. Linia wodna czterysta dwadzieścia siedem Golden Rose. A cienie paleta Lorac Soleil. Może zrobię nią film z nią. Nie wiem, napiszcie, czy chcecie. Buzia konturownia. Tak lekko, żeby nie za dużo przykryć ten podkład. Przypudrowałam go z tej strony Oriflame, a z tej strony Glam Shop H D. Na rzęsach duo, ale ja to <laughs> nie, nie po kolei, dobra. Na rzęsach duo Oriflame, baza i tusz, Giordani. Mm, usta, konturówka. Widzicie, mieszam, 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 jak w gorze. Yy, konturówka Wibo, pomadka Hean Luxury Coffee Cup, kolor i troszkę błyszczyku zero zero dziewięć Lifter Gloss z Maybelline. Wszystko? <laughs> Chyba wszystko. Także zrobię może jakiś w ciągu dnia update. Trzeba liczyć czas od siódmej, od nałożenia podkładu i no przede mną dwanaście godzin, także jak wrócę do domu albo wcześniej, to się dogram. Na razie, miłego dzionka. Słuchajcie, musiałam nagrać, bo jest tak piękna pogoda, słoneczko. Tak się prezentuje makijaż, yy, podkład i reszta zebrania.
Muszę mrużyć oczy, bo oślepiające słońce. To do potem. No hej. E, minęło siedem i pół godziny od nałożenia podkładu. Wygląda tak. No, stanęłam teraz pod lampą. Wyświeciłam się. Odcisnę się bibułką matującą, bo nie będę takim smalcem chodzić. Troszkę, ale tylko tutaj się odcisnę. <laughs> No. No trzeba, bo się trochę wyświeciło mocno. Tylko tutaj w tym, o, ale nic nie zeszło. Broda mi się starła, bo oczywiście się opierałam. siedem i pół godziny. No i powiem Wam, że po stronie z Glam Shopem wyświeciłam się bardziej niż po stronie z pudrem z Oriflame. Może dlatego, że ten jest H D, widać to tutaj, widzicie? A tutaj tak, no nie bardzo, a stoję pod lampą. O, może na czole będzie widać. To jest Oriflame, Glam Shop. O, a nie dawałam dzisiaj rozświetlającego, a to jest y, Oriflame. No, tak to wygląda. Ogólnie super się trzyma. Dobry wieczór. dwudziesta czterdzieści pięć powiedzmy, czyli od siódmej rano nakładany podkład przetrwał, albo i nie. Zaraz będziemy sprawdzać, do godziny za piętnaście dziewiąta wieczorem. czternaście godzin. E, może to za długo, nie wiem, ale taki długi test, no tak, tak musiałam zrobić, bo tak pojechałam i tak przyjechałam. Dobra, co zauważyłam? Widzieliście na, na y, update'cie, <laughs> jak nazwałam to tak, ze sklepu. Nawet to wyglądało spoko jeszcze. Raz się odciskałam i potem już w ogóle nie poprawiałam, nie przypudrowywałam się. Dobra, podsumowując. Yy, wydaje mi się, że strona z, podkł- z podkładem i z pudrem z Oriflame się mniej wyświeciła. Tak jak mówiłam, to jest czternaście godzin. Tak to wygląda. A strona y, z, z H D Glam Shop troszkę bardziej się świeci, ale minimalnie. Natomiast tak, z tego co widzę, widzę w lusterku powiększającym, to mam wrażenie, że stąd mi zeszło. Może miałam czapkę.
To się chyba starło z nosa, a z brody to ja mam taki, no niestety mam taki odruch podpierania się w pracy, czy coś robię, to zawsze broda dotykana, także broda jest taka tutaj chyba zdarta całkiem. Ale jeszcze mam pomysł, żeby przejechać taką cieniutką chusteczką, albo całą twarz przy, tak jakby odcisnąć, albo przejechać palcem. Czy naprawdę tego podkładu tutaj nie ma? Tutaj. No, mało co. Mało co. I tak samo tu. W taki sposób sobie wymyśliłam, czy jest ten podkład, czy nie ma go. No, mm-mm. Czyli nie ma go tutaj. Tu, na nosie, mało co. No tutaj to już żeśmy robili. Także stąd się znikło, zjadło. <laughs> Widać. Nie ma co ukrywać tego. Yy, troszkę jakby powchodził w pory. Tutaj też go chyba nie ma. Maseczki to tak dzisiaj miałam chyba raz tylko nałożoną maseczkę, ale taką luźną. Dobra, jeszcze spróbuję przypudrować się. Dokładać podkładu nie ma sensu, ale gdybyśmy chcieli w ciągu dnia się poprawić, to jak to będzie wyglądać? Użyję do tego tego pudru z Biedronki. I czysty puszek mam. Zobaczymy. Nabrał się. Czy możemy się po prostu podotykać, pooklepywać lekko i jak to będzie wyglądać. Powiem Wam, że nie mam nawyku poprawiania makijażu w pracy. Hmm, po prostu co się z nim dzieje, to tak, tak zostaje, tak jest. No i co? No już puder się tak jakby... Hmm. No, trzeba by było teraz znowu poprawić róż i tak dalej. Także ja, ja tego raczej nie lubię robić, no ale do zmatowienia, dobra. Można by było to zrobić. Także mamy to, wiecie co? Ech, jutro już wymyśliłam sobie, że nałożę ten podkład jeszcze raz na bazę matującą i dogram. Będzie taki test podkładu dwudniowy. Co wy na to? No to do zobaczenia jutro. A dla Was za chwilę.
To jest wieczór, więc dobrej nocki. Nie wiem, kiedy oglądacie. Na razie. Pa, pa. Jeszcze dodam, wszystkim chodzi o to, czy się wyświecimy, czy się nie wyświecimy, nie? No tak to jest. Ale widzieliście, że się bardzo wyświeciłam, a poprzednim razem jak go nakładałam, to się tak nie wyświecałam. Więc może tu zadziałała pielęgnacja. Ja jutro nałożę w pielęgnacji, jeszcze mam ten krem z Eveline, co wcześniej na niego kładłam podkład, więc jutro zrobimy inną pielęgnację i bazę na jedną stronę i zobaczymy, co będzie. Tyle chciałam dodać. Witajcie w kolejnym dniu moim, a dla Was w drugiej części filmu. Ja może jeszcze przeczytam, co tu pisze. Sceniczny make-up, dobrze kryjący Janda. Oparty na japońskiej ekskluzywnej bazie z dodatkiem naturalnego korektora optycznego, aby zapewnić długotrwały efekt gładkiej, nieskazitelnej cery oraz naturalny, wyrównany koloryt. Idealny na co dzień i na wielkie wyjście. Doskonały do selfie, sesji przed kamerą. No więc powinien być yy, długotrwały, skoro na wielkie wyjście, chyba że na wielkie wyjście na scenę. Ale dobra. Nałożę dzisiaj, słuchajcie, na jedną stronę mam yy, kremik z Eveline. A ja gadam. Yy, na, na całej twarzy mam kremik. S P F-a dzisiaj nie nakładam, bo nie wychodzę nigdzie. A na jednej stronie twarzy będę miała zaraz yy, bazę Blur and Matte Primer z Ingrid. Nakładamy wszystko po kolei. Znowu daję pół na pół. zero zero i zero jeden. No, podkład dopracowany. Nie wiem właśnie, czy nie przeciągnąć nim pod oczy i na powieki. Zatarłam sobie powiekę wczoraj przed spaniem. Dzisiaj przykładałam herbatką, kompres zrobiłam, ale jest zaczerwieniona tutaj powieka. No trudno. Ok. Zaraz nałożę korektor. Korektor nałożony, dwójeczka dzisiaj z Glam Shopu. Przypudruję całą twarz pudrem z Oriflame, tym nowym, bo wczoraj mi ładnie utrzymał mat, bardziej niż puder z Glam Shopu. Zobaczymy. Także prawie to samo dzisiaj, bo pielęgnacja inna i baza na jednej stronie.
Przypudrowane i więcej nic nie robię. Może zrobię konturowanie jakieś. Że chciałabym tak wytrzymać, bo nie wychodzę nigdzie. Zrobię brwi. E, bo chcemy zrobić może live'a wieczorem z Małgosią. Także no nie będę się na razie malować. Ale to już się testuje. Aha, godzina która? czternasta trzydzieści siedem. Trochę późno. Lepiej późno niż wcale. Dobra. No to już na razie do podsumowania. No hej, hej, jest już wieczór. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Jesteśmy, tak jak mówiłam, po live'ie z Małgosią. A co do podsumowania oceny te testu podkładu, no to mamy sześć godzin i myślę, że już tyle wystarczy, bo no podkład się troszkę wyświeca, ale dzisiaj jest o wiele lepiej niż wczoraj. Nie starł się z czoła, nie starł się tutaj, chociaż nie nosiłam dzisiaj maseczki, nigdzie nie wychodziłam, tylko z psami. Natomiast co? Yy, od czapki, nie wiem, czy to będzie widać, od czapki, bo takie wietrzycho jest, wychodziłam z psami no, w czapce i widać po prostu prążki. A dzisiaj była, wiecie, jaka pielęgnacja, bo wszystko pokazałam. Poodciskam troszkę. Zebrał się, zebrał się tutaj w tej zmarszczce dosyć. Tutaj w tej, tutaj już nie. Zobaczymy, czego coś zostało. No także podkład na do ośmiu godzin wygląda dobrze. Nie ma sensu więcej robić. O, i widzicie, dzisiaj, dzisiaj jest on. Dzisiaj jest. No. Wczoraj go nie było, dzisiaj jest. <laughs> Także no, jakby go ocenić, no znam trwalsze podkłady. A to naprawdę był mega test, bo przez dwa dni i na różnych pielęgnacjach, i na różnych bazach. Ym, makijaż mam jaki mam, bo robiłyśmy live'a, jak mówiłam, z Małgosią i trochę żeśmy zaszalały. Ym, możecie obejrzeć na Instagramie u mnie. I teraz tak, co do wyświecenia się na bazie ym, matującej, znowu zadziwiająca sytuacja, bo jest bardziej wyświecone niż na kremiku samym.
Może to też zależy od dnia, miesiąca, nie wiem, od księżyca albo słońca. W lato go używałam, byłam zadowolona. Hmm, może on jest na lato? No nie wygląda źle, ale tak jak mówię, są lepsze, znam lepsze podkłady. Leży bardzo ładnie po nałożeniu, nosi się fajnie, ale nie jest za bardzo długotrwały. Tyle, co mogę powiedzieć. Także mm, fajna jest janda, ale nie na bardzo długo. Przynajmniej na mojej cerze dojrzałej, mieszanej. Tu mam bardzo do, tendencję do wyświecania się, tutaj też, tutaj też. No tu już taka bardziej normalna. I tyle. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam ten test pomógł w decyzji, czy kupić, czy nie kupić, przetestować, czy nie przetestować. Kiedyś były zielone. Nie miałam okazji w ogóle używać zielonej jandy. No mam te czerwone. Będę jej używać, bo mi się podoba, jak leży, kolor mi się podoba i, i lekkość nie zapycha. Jest taki... No chyba dobrze się nazywa, że jest sceniczny, to mi się podbijało tutaj, bo myśmy się chichrały, a chichrały. Po prostu yy, może i na, rzeczywiście na scenę, na występ. Jak się ładnie fotografuje, ładnie wygląda z daleka i tak to, tak jak piszę, jak czytałam, to to, to wszystko, obietnice producenta spełnione. Także dziękuję Wam za obejrzenie. Do następnego razu. Hej, pa, pa.